Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andycy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Overcooked 2. Jest ze mną oczywiście Eonowy.
Dzień dobry, witam.
I moi drodzy, lecimy z poziomem 3-4, także klikuj. Zobaczymy co, w sensie my to już widzieliśmy ostatnio u Łukasza na odcinku, ale było cięcie, telefony, wszystko naraz.
Likom. Tak. Mhm.
Ale poziom nie jest trudny, jest trudny, nie jest łatwy, więc no.
Mhm. Na moją obronę tylko przyznam się, że nie chciałem telefonów odbierać, ale no niestety ten to by akurat musiałem.
Masz buły. Pomidory, sery. Kurde, krzywo! No czemu tak krzywo? Mięso w ogóle jakieś bym tak może rzucił też łaskawie?
O co? <laughs>
Bo w każdym jest mięso, kurde.
Ja sarkastycznie mówię. <laughs>
Dobra.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Mięcho.
A tu masz tylko dwie bułki, nie masz więcej bułek? Ja nie rzuciłem, nie idę po bułki więcej.
Nie. Tylko dwie.
A czemu tu już czas leci, jak my jeszcze nic nie wydaliśmy?
Bo my znamy ten przepis.
O, mhm.
Bo to było tak, że jak nie znasz danego przepisu, to ci dają ten czas na naukę.
Aha. Dobra, tu będzie pomidor. Bułka.
Surowy pomidor na talerzu.
No a jak?
<laughs>
Czy ja coś mogę... Nie, nie. Sałata? A gdzie sałata?
I to jest... <clears throat> Panie, bo to jest ta super hit, wege, sałatka, pro, eco, live i wszystko.
O Jezu, ja sałaty ci nie dałem.
<laughs>
Czy jak to się stało?
Gdzie gdzieś idzie ten pomidor do którejś wreszcie?
Nie, sałatę pokroj.
Nie.
Ja już tam biegnę. Boże, oddzielili nas.
Zostaw tą bułę i rób to. Przed tutaj tą sałatę i może iść do wydania.
Do bułki włożę tu. Które? To?
Nie, nie, bo nie ma mięsa. Nie. Czego tam nie ma? Sera nie ma. Dobra, lecę po ten ser.
Matko. Ale ten może iść do wydania. To ja bym go już wydał, no trudno.
Brawo.
Poszło. Pierwsze. Ja już ci poczopię to. Cyk, cyk.
Coś tam narzucam.
Poszło. To ty rzucaj, ja będę kroił. Tak będzie szybciej. I talerze musisz zmywać na góry.
No dobra. <clears throat> To dzisiaj zamiana.
Tak. Dobra, tu mamy co?
A gdzie tu jest zmywajka?
Bułkę pomidora. Czekaj, bułka pomidor. Daj mi mięso, proszę.
Leci mięso.
Gdzie jest ten bułka... Boże, bułka pomidor. Ja się nie mogę odnaleźć, ty. No ale weź tego pomidora z tej... Nie, ja dostanę szału zaraz.
No, dlatego <laughs> mnie też w pewnym momencie to denerwowało.
Czemu nie mogę tego... Mhm.
Wiesz co, a da się to zresetować jakoś? Bo to jest bez sensu, tak?
Chcesz jeszcze raz?
Tak, ja chcę jeszcze raz od początku. Zakończ to.
No dobra. No to pani wyszedłeś z gry.
I od razu się zamieniamy stronami, dobra?
<laughs>
Jak wyszedłem? Z całej?
No, z mojej rozgrywki.
No to... O mój bo... No dobra, to zaproś mnie szybciutko, raz, dwa.
Dobra, czekaj. Zakończ.
Trudno, no tak. Ale ja myślałem, że... No dobra, trudno, słuchajcie. Taki ci będzie odcinek poszarpany. Bo nie chce mi się robić cięć, wybaczcie.
A to ja też muszę zakończyć i cię z poziomu tego. No dobrze, no to przynajmniej sobie menu pooglądacie. Ostatnio widzieliście je <laughs> i ostatnio widzieliście je w pierwszym odcinku, to dzisiaj też sobie je zobaczycie.
<laughs>
Zobaczycie, jak wygląda zaproszenie w ogóle kogoś.
I od razu się zamieniamy stronami. Ja idę kroić i ja będę...
Mhm.
Ty musisz dawać produkty i...
Dobra. Dzień dobry, witam pana.
Możesz odbierać zamówienia. Łukasz, zrobimy tak.
Mhm.
Rzucasz, odbierasz zamówienia, jak są gotowe
I talerze zmyję.
i talerze myjesz, tak.
No, tyle.
A ja kroję i składam.
Kroisz i smażysz i składasz.
Tak, tak zrobimy. Dobra.
Dobra, kontynuuj.
I tyle. I zobaczymy, co nam teraz z tego wyjdzie. Jest plan.
Mhm. I nie będę ci tyle rzucał, tylko max tak na dwa hamburgery w przód, bo jak jest za dużo tego nasypane, to widzisz, nie możesz się odnaleźć.
Dobrze, okej. Okej, dobra.
Ja będę zresztą pilnował tych no, przepisów.
Dobrze, to ja już od razu uciekam. Dobra, I'm ready.
Dobra, najpierw buła, mięso, to i to.
Buła, mhm.
I to jest zestaw do pierwszego hamburgera. Do drugiego jest buła i mięso.
Tylko jeszcze chciałem... O, na patelnię.
Dobra, ja ci przyniosę talerzyki.
O, się nie dopiekł jeszcze.
Zostawię ci tu, żeby nie przeszkadzał.
Dobra, to... Sałata. I no do wydania już, dobra, ja już wydam szybko.
Dobra.
Już, i już kolejnego mam.
I już możesz zmontować kolejny. Ja idę narzucać na trzeciego.
A to, aha, bo to jest tylko ten, tak? Dobra.
Buła, tak. Buła, mięcho, ser.
Tam Łukasz będziesz miał za chwilę dwa talerze.
Dobra. Buła, sałata, mięcho i ser. Idę ogarniać talerze.
Dobra. Smaży się, ja już tutaj mam.
W pierwszym odcinku tak <laughs> dla ciekawskich stwierdziłem, że ta sałata to kapusta. <laughs>
Po co ci kapusta? Dobra, idę wydawać.
No co, kapusta z hamburgerem.
No a jak?
No.
O Boże, mięso. Dobra.
Mhm.
Uratowane. Okej, tak.
Czekaj, ja ci tu już może... Jak już tu jestem, to pomogę ci to złożyć. Tak.
Nie, nie, idź produkty, Łukaszek, produkty.
I tak. Dobrze.
Produkty.
Czekaj, talerza wezmę, jak już jestem po drodze.
Bo ja teraz nie mam co kroić nawet. Buła.
Mięcho i tyle. Do pierwszego, do drugiego będzie buła, sałata, mięcho, ser. To. Pomidory widzę rzadko idą, a my naciąchali tych pomidorów.
Jak zawsze, dobra.
Jak na odpust.
To i to. Dobra. Zmywaj, bo ja nie mam talerzy już, mam ostatni.
Dobra, dobra, już zaraz tu będą.
Poszło. 350, świetnie.
Przyniosę talerza.
Mięso tu. Dobra. Buła.
Dobra, ja już narzucam po drodze na kolejny.
Sałata. Ser. Mięso.
Pomidor
Idę wydawać.
i sałata.
Tylko talerze musisz przynieść. Kurde, wyrzuciłem sałatę. Musisz mi rzucić jeszcze raz.
Dobra. Już składaj to, zrób to mięcho, ja idę po sałatę.
Tak, tak, tak.
Ale sałata, nie talerz.
Dobra, mamy gotowe. Dobra. Ale możesz tą sałatę włożyć? Jesus. Dobra. Wydaję, możesz robić kolejny. Znaczy rzucać.
Mhm.
Dobra, mamy to.
Mięcho, to i ser. A potem idzie buła, mięcho, pomidor wreszcie i sałata.
Czekam, aż się zrobi.
Dobra, więcej jeśli tak nie zrobimy, to idę do ciebie to przyspieszyć.
Dobra. Ale nie mamy na czym wydać, bo nie ma talerzy.
O Boże, musieli sobie mi tego jednego tylko szybko.
Ale mamy 606, więc chyba będziemy mieć 3 gwiazdki, tak myślę?
Nie zdążę.
No nie, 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 nie. No, ale dobra, i tak jest chyba lepiej niż było.
Dobra.
No!
Jest zdecydowanie lepiej.
O, Bożu.
No, w końcu.
Udało się. Udało się. Zobaczymy, co nas teraz czeka, bo to będzie ta 3, 4. Po ile jest poziomów na świat? 4? Nie, to będzie 3, 5, ok.
Nie, 5. Nie, czy 5, to 6 jakoś.
Na wodzie. Mhm, już czuję, że będzie hit. No, pływane. Dobrze.
Będzie pływane. Dwie tratwy. Ja ci rzucam, ja grilluję. Masz, ty musisz pokroić.
Dobra.
Kurczaka i ziemniaka, proszę. I ty musisz mi odrzucić.
Nie gaśnicą.
Ja muszę grillować, sfrytować w sensie. O. I potem ja ci odfrytowuję. W sensie rzucam ci... O Boże, gdzie ja jadę?
Pewnie się połączymy.
Mhm, pewnie tak.
Mhm.
Dobra. Kurczaczek, możesz wydawać kurczaka? A ja mam wydawkę, Jesus, to ale wydaj, dobra, wydawka tu.
Dobra.
Frytki. Frytki z kurczakiem, potrzebujemy udko.
Aha.
Tak. O Boże, o Boże!
Dobra. Zdążyłem tak zrobić, żeby chociaż się utopić, ale być.
Rzuciłem ci, masz.
Mhm.
Próbuj.
No, złap to.
Kroj, a ja będę frytował. No nie, teraz nie.
Teraz nie rzucę.
Teraz.
Teraz.
Dobra, masz ziemniaki.
Łap.
Kolejne. Kolejne kurczaki. I jeszcze jednego ziemniaka ci dam, jeszcze jedną tego kurczaka. Tam popatrz, co potrzebujemy i kroj, a ja wydaję.
No.
Dobra. Poszło, wydane. A ty bierzesz talerze, dobra, świetnie.
Zajmę talerzem.
Tak, bo potrzebujemy mieć, no. Tylko ja muszę, musisz się szybko zmyć, bo nie będę miał na czym wydać. O Jezu, talerz został u mnie. Łukasz.
Nie, tu, tu!
Teraz ma być kurczak i... O, idealnie. Dobra. Teraz sam kurczak, ta o.
<laughs> Rzuciłem się <laughs>
Ziemniakiem wziął. Tylko wiesz co, problem jest, bo ja nie mam talerzy. W sensie ja nie mogę ci go rzucić nawet chyba.
do oliwy.
O, teraz masz. Mysz.
Talerzem nie można rzucać.
Mysz, myj. Jeszcze tu.
Mysz. No jest tam mysz.
Mysz, myj. O, dobra.
Mysza.
Okej, thank you. Kurczak raz. Teraz kolejny talerz, będzie ziemniak potrzebny.
O.
Przejdziemy, przejdziemy, no.
Rzuca.
Czy nie?
No nie.
No ale to co to za lipa jest?
No nic, musimy poczekać.
O mój Boże. Dobra, to kroj tam nie.
Wrzuć mi jakiegoś tego.
Masz kurczaka.
Wrzuć mi pyry.
A, pyry. Ziemniaki.
U mnie się mówi pyry.
Wiem.
<laughs>
Dobra. Jak brak talerza? Tu. Proszło. Aha, ja mogę fryteczki robić, dobra. A kucacka mogę? Tu masz. Czemu nie mówisz, że masz?
Tak?
Spadłem.
Jeszcze z tym kurczakiem.
Tak, z tym kurczakiem. Aha, tylko że my nie wydamy, bo mamy talerze brudne.
No to popłynął. A.
Ej, to byłby fajny poziom, gdyby nie to zmywanie.
Tak.
Z tymi talerzami trzeba latać.
Znaczy ja ogólnie uważam, że to zmywanie w tej grze jest dramatyczne.
No to nie jest takie złe, ale to zmywanie powinno być tylko tam, gdzie te poziomy naprawdę...
Mam dwa ziemniaki do wydania.
O, gdzie nie ma tak, że nas dzieli, tak, że nie możemy przejść między sobą.
Tak, masz drugi talerz?
O.
Weź kolejny. 18 sekund. Aha, bo ja mam tę frytownicę tu.
Mhm.
To już nie zdążymy nic, raczej. Mamy nawet brudne talerze, więc to też jest lipa.
A, znowu.
Mhm.
Pyram do oleju.
No i koniec, ale będą jakieś gwiazdki? O!
Ile?
Dwie, dobra, git.
2, 2, dobra.
Git. Uważam, że jest super.
Mhm, jest okej.
Lepiej niż jedna na pewno.
No. <chuckles>
Bo jedna to nie. 3, 6. Mhm. Dobrze, no to jedźmy.
I po 3-6 pewnie będzie audiencja.
<clears throat> Nie, nie, tu jeszcze masz, proszę, jakieś rusztowania, jakieś barykady.
26.
O Boże, tu jest dużo punktów, widzę.
Podoba mi się.
Co ja mam? Gary. Gdzie ty jesteś? Aha!
Ja tu.
A to...
A, i se... Mamy tak łapać?
Tak, musisz mi... A ten ryż to jak ja mam? Musisz mi go wziąć i go rzucić? Chyba tak.
No nie. Chyba że my mamy sobie wejść i wziąć, co potrzebujemy.
No, czekaj. Tak.
No możesz tu wejść.
Ja pierdziu. No to będzie hit.
A ja mam wziąć.
To ja gotuję ryż. Ja mogę gotować, czyli ja mam gotowanie, a ty masz resztę, Łukasz.
Wyrzucił w tą przełęcz.
Czaisz to w ogóle?
Nie. <chuckles> Na wślizgu zdążyłem.
Dobra, ja ci ugotuję dwa ryże i będziesz miał dwa talerze z ryżem gotowe.
A, ja smażę.
Masz. O Jezu, zostałem, zostałem, zostałem! A tam się ryż gotuje, Boże, spali się, nie!
Dobra, dobra. Nie no, to zdążymy jeszcze. Zdąży wrócić.
Dobra, zdążyłem.
Dobra. Widzę, ja montuję także.
Tak, ja już ci niosę drugi ryż.
A już sobie leci, no tak, bo to przepis to my znamy.
Proszę, drugi ryż masz tu, ci kładę. Idę gotować.
Przepis może i znamy, ale warunków pracy to za grosz. <chuckles>
Warunków pracy absolutnie. Idę zrobić ci kolejne dwa ryże. Tylko musisz talerze...
Dobra, ja idę po mięcho.
A ja mam talerze. A, talerze nie trzeba zmywać!
Tyle dobrego. Ale głośno ta woda.
U ciebie też tak głośno?
Nie. Ja mam przyciszone troszeczkę.
Czekaj. Ja sobie tyle przyciszę.
Ale mamy dopiero jedno wydane. Czemu mamy tak mało mamy rzeczy? Czemu mamy tak mało punktów? What?
Bo dopiero jedną rzecz wydaliśmy.
Że w ogóle, żem poleciał. O, co to za jakieś gradobicie?
Co jeszcze za Armagedon?
Co tu się... O nie, no ja...
Zostaw to dolone mięso.
Boże! Co jest?
Aha.
Aha.
Idziemy w tratwy.
Łukasz, pozbierajmy sobie jak najwięcej produktów na ten. Da się tak zrobić?
Nie bardzo. <laughs> Bo to co chwilę widzi się dynamika.
Tu masz, proszę. Raz. Dwa.
Ale możemy sobie bardziej to między sobą przełazić.
Czekaj, wezmę talerz.
Tyle dobrego. No po te burritosy.
Masz trzy Boże. Trzy ryże, proszę.
Też tak można. Dobra, to do wydania.
Gotuję ci kolejne.
Tu już doszło.
Dobra.
To burrito. Nie wydawaj burrito samego. To byś chciał suche ciasto jeść.
Dobra, mam raz.
Patrz, ej, ale to nie odpływa. Zobacz, to jest wszystko cały czas połączone teraz.
I bardzo dobrze.
No, pff, po co się odzywam?
Powiedział, nie? Zamiana strony, czy co? Dobra, masz tutaj jeden ryż kolejny.
Nie, to po prostu zmiana układu.
Proszę. I masz jeszcze jeden ryż ode mnie w prezencie.
No dojdź. Dobra, dzięki.
Idę ci gotować kolejne.
Najlepszy prezent w życiu.
Wiem, ryż z garnka Andeca.
Już od dziecka marzyłem, by kiedyś na gwiazdkę czy urodziny dostać ryż. <laughs>
Ale to nie jest zwykły ryż, to jest ryż od Andeca.
No tak.
Tak?
Wygrawerowane twoim podpisem to.
Tak. Tak właśnie jest. Proszę, kolejny ryż. Mam jeszcze jeden ugotowany w zanadrzu. Tylko czekam na talerze, bo talerzy coś tam nie ma.
Dobra, ja tu mam jeszcze kolejne.
Tam masz ryż jeszcze jeden. Aha, bez tego poszło, okej.
I brakuje tylko miecha. Ale miecho się nie zdąży zrobić. Dobra. 3, 2, 1.
Nie zdąży się zrobić? Aha, bo to biorę się ten.
Nie, bo już jest 2, 1.
Aj, no dobrze, dobrze. Ale mamy trzy gwiazdki chyba.
Ale nawet nie najgorszy był ten poziom.
Jest, jest, jest. Trzy gwiazdeczki.
Nawet dało się przeżyć.
Bardzo się cieszę, jest bardzo ładnie. Bardzo, bardzo. Dobrze, moi drodzy, kończymy sobie odcineczek. Lawki, kiski, wesołki, dziękuję was bardzo serdecznie.
Już? <laughs>
Już był eonowy. O, to poczekaj, audiencję, dobra, to jeszcze po audiencji sobie, no dobra, no niech będzie.
Czekaj, bo jeszcze audiencja.
Niech nam powie coś mądrego. Boże, jak on krzyczy, patrz tu.
Wolę go wysłać w tym odcinku niż czekać tydzień aż.
Z wykrzyknikiem będzie się darł. Hit.
Aha, trzeba podejść, no tak. Hi, how? <laughs> Kto to?
Haj! <laughs> Haj, co to jest?
Podejdź bliżej, jeśli chcesz dostać. Całe szczęście to wy.
Nawet nie chcę wiedzieć, co chcę dostać. Całe szczęście to wy.
No, lepiej nie. Spójrzcie na siebie. Taki zgrany zespół.
Ej, to my ładnie zmarnowani po tej pracy jesteśmy, jak nas nie poznał.
No!
<laughs>
Początkowo cechowała was siła, teraz jest to siła w połączeniu z zawrotną prędkością, jednak drożdże zombie wciąż są zbyt potężni.
Au.
Tak uważasz? O rany, to oznacza, że musimy wysłać was na południe do krainy upiornych bagien. Oho. Wiem, wiem, nikt nie powrócił jeszcze z bagien, ale nie mamy wyjścia.
No.
Jesteście odważni i śmiali, jesteście najlepszym zespołem na świecie. Nic was nie powstrzyma. Może z wyjątkiem opętanej bagietki, która polowała na Kevina przez cały poranek.
Okej.
How? Powstrzymamy tę hordę. Ruszajcie. No dobra, to chodź.
Ameno.
Wyjdźmy stąd najpierw.
Dobra.
Zapiszmy to i po prostu kończmy ten odcinek, moi drodzy.
No.
Ja się boję, co nas czeka w kolejnym tygodniu, ale to się dowiemy już niedługo.
No jak to co? Bagna <laughs> na południu.
No bagna.
Czekaj, tylko podejrzę sobie.
A, na razie takie zielone bagno. Ulica, dobra.
Ale mi bagno! <laughs>
Bo pewnie ulica pęknie, będzie bagno. Moi drodzy, Lawki Kiski był eonowy.
Byłem.
Ja również byłem.
<laughs>
Trzymajcie się, buziaczki. Do następnego. Cześć, pa pa!
Pa.